Siemandero wszystkim, dzisiaj witam się najpopularniejszym od wczoraj przywitaniem na dzielnicy. Na premierze kolejnej zdrapki dziesięć razy kasa. Zdrapka jest w kwocie pięciu złotych. No i będziemy szukać Twoich liczb w wygrywających liczbach. No i jeżeli znajdziemy kwotę razy pięć, to będziemy mnożyć wygraną razy pięć. A jeżeli znajdziemy kwotę razy dziesięć, no to będziemy mnożyć razy dziesięć. Także zobaczymy, jak będzie to wyglądać w tej zdrapce. No i jeszcze szybciutko rzucimy sobie okiem na tabelę z wygranymi. Mamy wygrane od pięciu złotych do dwustu tysięcy. Także bez zbędnego gadania przystępujemy do działania. Tak jak już wspomniałem, zakupiłem pięć sztuk na premierę. No i zobaczymy, czy coś przyniesie jakąś wygraną. To lecimy. Warstwa bardzo fajna, także się dobrze drapie. Mamy trzydzieści dwa, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści sześć. Także takie troszeczkę wysokie. No zobaczymy. Mamy co? trzydzieści trzy nie ma. dwadzieścia osiem tradycyjnie. piętnaście nie ma. trzydzieści, trzydzieści nie widzę. osiemnaście, osiemnaście nie ma. No i mamy siedemnaście, czyli jest pierwsza wygrana. Dziewiąteczki nie ma. trzydzieści sześć, <clears throat> druga wygrana. Czwóreczka nie mamy. I dwadzieścia sześć nie mamy. Dobra, co my tu mamy pod siedemnastką? Standardowo pięć złotych. I pod trzydziestką szóstką mamy drugiego piątala. Więc tutaj, że tak powiem, zdrapka nam przyniosła dyszkę.
Tak jest. A A, jak w anonimowych alkoholikach. Także jest ok. No dobra, zaczynamy od dyszki. Lecimy dalej, zobaczymy. Może coś tutaj sytuacja jeszcze się poprawi. Druga sztuka czterdzieści jeden, czterdzieści, trzydzieści trzy i szósteczka. No dobra. trzydzieści cztery nie mamy. trzydzieści jeden też nie. czterdzieści dwa, czterdzieści dwa nie ma. dwadzieścia sześć nie mamy. Dwunastka za nisko. dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem nie ma. trzydzieści osiem nie ma. trzydzieści sześć nie ma. trzydzieści dziewięć nie ma i ostatnia sztuka zero osiem też nie ma. No to, że tak powiem, tu mamy niestety zero. No dobra, no to zostały nam jeszcze trzy sztukensy. czterdzieści, znowu jedziemy na wysoko, szesnaście, dwadzieścia osiem i trzydzieści cztery, jedenaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem to nie ma, siedemnaście nie ma, osiemnaście, zero osiem też nie mamy, czterdzieści jeden nie mamy, czternaście nie ma, dwadzieścia osiem jest, o, no i będzie kolejna wygrana, także jest good. dwadzieścia cztery nie ma, pod dwudziestką ósemką będzie co? pięć złotych. No i fajnie. czterdzieści, Tam było A, tutaj jest S. Sprawdźmy jeszcze raz, bo mi to coś dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery. No nie, no więcej nie widzę. Także pięć złotych się należy. dwadzieścia osiem, jedenaście, dwadzieścia. Dobra, no nie ma tu nic więcej. Także nic nie urzeźbimy więcej z tego tematu. No i jeszcze dwie, dwa sztukensy nam zostały. trzy, osiem, zero, siedem, zero, cztery i dwadzieścia cztery. osiemnaście nie mamy. dwa, trzy nie. Szósteczki nie ma. Jedynki nie widzę. dwa, dziewięć nie ma. dwadzieścia jeden nie ma. jedenaście nie ma. trzydzieści sześć nie ma, mogło być troszkę wyżej. piętnaście nie ma. I dwójeczki chyba nie widzę. Tak jest, to jest tak zwany pustak. Czyli dwie wygrane, dwie przegrane. Teraz piąta, ostatnia sztuka. Zobaczymy, czy coś podniesie statystyki, czy nie. siedemnaście, dwadzieścia jeden, czternaście i czterdzieści jeden. A mamy co mamy? trzydzieści sześć, osiem, trzydzieści dziewięć. No mamy kolejną wygraną, więc jest dobrze. Dobra. piętnaście nie ma. trzydzieści, może jeszcze jakaś jedna piątka się chociaż trafiła. Dwójeczka nie mamy. siedemnaście, no jak na zamówienie będzie kolejna wygrana. I trzydzieści pięć. Dobra, co mamy pod dwadzieścia jeden? Mamy piątala. I pod siedemnastką mamy piątala, ok, czyli dyszka.
A, bo tam była pod... A, była dyszka, nie piątka, dobra. Siemandero dopomogło. Tutaj mamy dość bogato dzisiaj, że tak powiem, na standardy lotto. Dobra, co my tu mamy? Dyszka tu. Dyszka tutaj, czyli dwadzieścia. I piątka tutaj, czyli dwadzieścia pięć. Odzyskane na dwadzieścia pięć wkładu. Także jest przyzwoicie. No i żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.